Kościerska Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna ma już pięćdziesiąt lat. Z tej okazji dwudziestego piątego października pracownicy poradni przygotowali na sali Szopińskiego specjalną uroczystość.
Przede wszystkim zajmujemy się wszystkim tym, co jest dla dobra dzieci, młodzieży, ich rodziców i nauczycieli. Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić pokrótce to pięćdziesiąt lat, które minęło. Przedstawić dyrektorów, którzy pracowali w poradni, przedstawić wszystkim to, czym się zajmujemy, jaka jest nasza rola i to chyba takie najważniejsze rzeczy.
Przez pięćdziesiąt lat poradnia zmieniała swoją nazwę i pięciokrotnie zmieniała siedzibę. Pierwsza z siedzib powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku i znajdowała się w budynkach obecnego Powiatowego Zespołu Szkół numer trzy w Kościerzynie. Od tego czasu poradnia znacznie ewoluowała.
Myślę, że jest coraz lepiej. Poszerzamy swoją działalność, pracujemy na coraz nowocześniejszych testach diagnostycznych, na piękniejemy, remontujemy, więc myślę, że jest coraz lepiej. To wszystko też jest zasługą organu prowadzącego, który docenia tą naszą pracę i myślę, że jest coraz lepiej.
Zakończenie uroczystości uświetnił występ Pawła Ruszkowskiego.